Horrendalnie wysokie ceny mieszkań, zwłaszcza w dużych miastach, takich jak Warszawa, a do tego bardzo wysokie stopy procentowe i marże kredytów uniemożliwiają w zasadzie spełniania marzenia Polaków o własnym M. Młodym ludziom wcześniej pomagały dopłaty rządowe. Teraz obietnice z kampanii wyborczej o kredycie zero procent są niespełnione. Czy takie pozostaną i czy będzie dopłata choćby do mieszkań społecznych? Dzisiaj sprawdzam.
Rzeczywiście, proszę Państwa, z programem budownictwa mieszkaniowego mamy trochę problemów, nie ma tutaj co ukrywać.
I nie da się tych problemów ukryć.
Zagrożone są środki z K P O przeznaczone na budownictwo mieszkaniowe, na budownictwo społeczne w związku z, problem, z problemami wynikającymi z konfliktów w ramach rządu, z braku możliwości ustalenia strategii dotyczącej rozwoju budownictwa mieszkaniowego.
A kiedy rząd nie może się porozumieć, młodzi Polacy tracą szansę na własne mieszkania.
Młodzi ludzie, trzydzieści procent młodych ludzi już w ogóle nie ma szans wyprowadzić się od rodziców, a jedna trzecia mieszka do czterdziestego roku życia z rodzicami w nadmiernym zagęszczeniu. Ten jeden miliard, który wpreliminowano w budżecie na budownictwo komunalne, to było trzydzieści razy za mało. I jeszcze z tego podkradziono czterysta milionów. I tak naprawdę młodym ludziom ukradziono nadzieję na wyprowadzenie się od rodziców, założenie rodziny i posiadanie potomstwa. Jest to dziki skandal, po prostu okradziono młode pokolenie.
Miał być kredyt zero procent, a jest zero pomocy ze strony rządu. Wszystkie poprzednie projekty pomocy młodym w zakupie swoich czterech kątów, zaczynając od rodziny na swoim, są wycofane. Teraz nie ma także pieniędzy na mieszkalnictwo społeczne z Krajowego Planu Odbudowy.
Są różne wydatki, z których można ciąć, na przykład T V P i Fundusz Kościelny. Rozmaite rezerwy. Czy naprawdę trzeba ciąć z obszaru, który Polacy uważają za kluczowy dla ich jakości życia? Czy naprawdę w czasie, gdy nasza gospodarka dobrze się rozwija, ambitna polityka mieszkaniowa koalicji to sześćset milionów złotych? To cztery razy mniej niż na społeczne budownictwo przeznaczył w dwa tysiące dwudziestym trzecim PiS.
Drożyzna, inflacja i wysokie stopy kredytów są jednymi z najczęstszych problemów, które Polacy chcą rozwiązać, oczekują od rządzących, że je rozwiążą, a tymczasem widzimy, że kredyt zero procent przepadł, został odwołany. Obiecywano, że na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie przedstawiona jakaś alternatywa, a nic nie ma.
Aby kupić mieszkanie, ale także by wziąć na nie kredyt hipoteczny, trzeba sporo zarabiać. Ceny sięgają od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy złotych za metr kwadratowy. Stopy procentowe w Polsce przez galopującą inflację są wysokie. Rada Polityki Pieniężnej na dzisiejszym posiedzeniu utrzymała stopy procentowe na dotychczasowym poziomie, czyli pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. A jeśli doliczyć do tego wysokie marże banków, mamy najdroższe kredyty w Europie.
Will change.
Okoliczności będą się zmieniały, narzędzia będą się rozwijały.
Tools will evolve. Governors will be replaced at the end of their term.
Prezesi banków centralnych zostaną zastąpieni po zakończeniu swoich kadencji, ale to, co powinno zostać nienaruszone, to niezależność banków centralnych.
But what should remain intact is the independence of central banks.
To ważna wypowiedź, bo pokazuje, że najważniejsza jest niezależność banków centralnych, często podważana przez premiera, który w kampanii wyborczej obiecywał wyprowadzenie prezesa Narodowego Banku Polskiego z siedziby.
Wystarczyłaby dużo mniejsza wątpliwość, żeby gościa wyprowadzić z N B P u i ja to zrobię, ja to wam gwarantuję.
Tymczasem to członkowie Rady Polityki Pieniężnej rekomendowani z ramienia Platformy Obywatelskiej proponowali nawet podwyższanie stóp procentowych. Co może zrobić rząd, aby zapobiegać zbyt wysokim marżom nakładanym przez banki?
Ustawa zakładała maksymalny poziom różnego rodzaju kosztów pozaodsetkowych, bez możliwości omijania go przez firmy pożyczkowe i tak samo podobne rozwiązania należałoby przyjąć w, od, w odniesieniu do kredytów hipotecznych. Kredyty hipoteczne mogą być lichwą i to niestety często, jak widać, bardzo dotkliwą.
A to potwierdzają wyroki sądów unieważniające umowy kredytów tak zwanych denominowanych we frankach szwajcarskich i coraz więcej spraw, gdzie podważany jest przelicznik WIBOR. Aktualnie polskie sądy oczekują na stanowisko Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tej sprawie. Edyta Hołdyńska, Republika.